Siemano, w tym odcinku obejrzymy sobie moją ulubioną grę! Tak! Jej! To jest moja ulubiona gra! Może nie tak ulubione, ale to jest moja ulubiona gra! Tak jakby. Gdzie uciekam przed teletubisiami, a konkretnie przed takim Tinky Winkiem, czy jakoś tak. Zwany tyłkiem. Przez ty tyłki Winki. Yy, I tak, lecimy sobie tędy, a on zacznie krzyczeć jak baba. Tam gdzieś jeszcze na wybrzeżu jest Lala, w domku jest Dipsy i po czy jakiś tam, tam dziwaczny jest ten, jest powieszony na drzewie. Tak, jest powieszony. A pod nim jest, jest jeden kremik. Tak, mamy zbierać takie, takie mini... Wow, fuck! Wow, fuck! <laughs> Wygrałem! Yes! Yes! Siema!